Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się car audio w Volkswagenie. Będzie to car audio takie z przymrużeniem oka, ponieważ docelowo miałem tutaj zmienić jeden głośnik, bo coś zaczął harczeć. A w sumie używany, podobny, taki sam. A udało mi się kupić dwa takie same, więc dołożymy dwa na tylną półkę, bo z tyłu na tylnej półce bagażnika nie ma głośników, a widziałem, że są poprowadzone wtyczki, więc jak najbardziej można by było coś tam pewnie podłączyć. No i co, bierzemy się do roboty, trzeba dzisiaj znowu szybko, bo zimno jest jak nie wiem. Wziąłem sobie rękawiczki, a jeszcze przy okazji mam tutaj, kupiłem sobie na AliExpress takie gadżeciki. To jest do usuwania tapicerki, znaczy usuwania tapicerki, jak chcemy coś tam sobie na przykład odpiąć jakiś boczek czy coś, żeby tam nie walić śrubokrętem, to takie plasticzki. No a to jest taki fajny organizer, można powiedzieć, na różne rzeczy. Tutaj możemy sobie przypiąć z tyłu w bagażniku, no i tutaj sobie powrzucać jakieś tam rzeczy. Także to sobie też zamontujemy dzisiaj. No ale główna sprawa to będzie z tymi głośnikami. No i co? Będziemy musieli chyba zdjąć tylną półkę. Zresztą chodźmy do tyłu. Albo najpierw sobie sprawdźmy, jak grają głośniki na tą chwilę. Też jest pytanie, czy radio obsłuży te wszystkie głośniki, bo ja takie radio, kurde, <laughs> kupiłem, aby było. Teraz się okazuje, będę rozbudowywał głośniki. O kurde. Zawiało. Sprawdźmy sobie. Przełączmy tyk na Bluetooth. Włączymy sobie na YouTubie jakąś pioseneczkę, taką jakąś moją, co by nie było praw autorskich. Także tak, tutaj działa. Tutaj też. Ten z góry chyba też działa. Myślisz? Działa. Ten harczy, ten jest do wymiany. No a z tyłu jest cisza, nie? Bo tam nie ma głośników, ale jeszcze przejdziemy. Żeby wam pokazać. A tutaj jest cisza, nie? Tu nic nie ma. Także zobaczymy, ile to warte są te głośniki, bo kupiłem używki.
Dobra, wyłącz. Szkoda akumulatora. Cyk, cyk, dobra. To zobaczymy, jak z tyłu najpierw sytuacja wygląda. Kurde, już świąteczne piosenki. No tak, grudzień, człowieku, a co ty myślisz? Dobra, tutaj mam te głośniczki, to są izopheny, takie jak były z 96, ale z jakiegoś Golfa niby GTI, więc pewnie ktoś tam używał przez jakiś czas i je wywalił. Tutaj mamy nagłośniczki tu i z tamtej strony też. Tutaj jak widać jest jakaś wtyczka, ale to jest tylko taka trapa. To wydaje mi się, żeby trzeba było to wziąć, przycisnąć i z tej strony też tak. I to by nam wtedy wyszła ta półeczka chyba. Mi się wydaje. No i tak, wziąłem sobie kombinerki i spróbujemy je tutaj wydostać. O. O. O, tutaj wyszło. O, tutaj też. Pięknie. I co dalej? Jakieś to ma jeszcze tutaj zabezpieczenia, czy nie? Tam jest niby na jakimś rzepie, to jeszcze może od środka spróbować by trzeba było. Rękawiczki musiałem ubrać, ale już je muszę zdjąć. Spróbujmy od środka zobaczyć, jak to wygląda. A może jeszcze pod tymi fotelami coś jest, zaraz zobaczymy. A tutaj jeszcze mamy takie coś. Tutaj musimy z drugiej strony. Kurde, tu pół samochodu trzeba rozbierać. I tu pewnie trzeba też to odbezpieczyć gdzieś z którejś strony. Nie wiem, czy to trzeba całe zdejmować, czy nie. A jakbyś szarpnął, to by się może udało, ale tutaj są takie te. Nie wiem, czy tutaj nie trzeba jakiegoś tego włożyć, jakiegoś bolca i one by tutaj puściły. Chyba tak, tu jakiś gwóźdź albo coś. Tak? Chyba tak. Tutaj głośnika nawet jakbyś chciał, to nie wejdziesz w tego bez ściągania tej całej obudowy. Nie wiem, czy to są te, ale Coś tu idzie. O, poszło. Nie wiem, czy wyrywam całe te, ale chyba tak, no ale kij z tym, kurwa. Byleby to wyciągnąć. Taki gwoździk. Niektóre są na taki. Na przykład tu. Któreś były takie, że trzeba było włożyć gwóźdź i wtedy wychodziło to. Już coś tam odblokowywało. Taki gwóźdź, bo tam jest taka wkładka w takie coś. Teraz pewnie nie znajdę, bo już się pewnie wszystkie połamały, ale chyba te to były. Teraz zobaczę. O, widzieliście? Jak jest ten, to tutaj jest taka zapadka i wtedy łatwiej to wyjąć niby. No, zamknięte pewnie, a nie otwarte. Haha. Taka miła niespodzianka. Teraz tutaj. O, dobra, wyszło. Wyszło. Teraz to możemy pewnie całe wyciągnąć. Już to połóż jeszcze. Hops. Tutaj tak. Tutaj pas będzie trzymał. Trzeba będzie je później poprzekładać z powrotem. Tak jak było. Coś tam trzyma chyba te kable. No. Trzeba je odłączyć. Są jakieś niby mocowania na głośnik. Ale czy to będzie taki? Także tak to wygląda. Głośniczek jest taki, więc może być, że nie. Chociaż kurde, to niemożliwe, żeby nie weszło. Czy to tutaj wejdzie, to ja mam poważne wątpliwości, bo to pewnie jest na jakiś kurde. Słuchajcie, tu mamy dwa otwory, ale one nie pasują nawet. Tutaj chyba są specjalne takie na tył, te głośniki. Chyba nic z tego nie będzie. O tu, jak to wygląda z tej strony. Teraz zobaczymy. Kurwa, magnes. Nie, człowieku, to nawet ci tu nie wejdzie. To jakie oni tu głośniki wkładali na tył? Ale zobaczmy, czy chociaż głośnik tu by działał z tyłu. Bo to nie jest jeszcze nic straconego. Najwyżej się głośniki inne do tyłu zamówi i będzie. Ale czy one działają z tyłu?
O. I zaraz odpalimy coś i sprawdzimy. Tamten się da na tył, na przód znaczy. O, działa, kurwa. <laughs> Panie, to tutaj głośniki zamówić i będzie car audio. Nie, to ja zamawiam głośniki na tym, kurwa. Jak to działa, to człowieku, bo to szkoda miejsca marnować. Tylko muszę sprawdzić jakie, jak wiecie może jakie głośniki ja będę sprawdzał, ale jak polecacie jakieś głośniki fajne na tył, to byłbym chętny jakiś, kurde, tutaj wmontować. Hops. I zaraz odpalimy i zobaczymy. Działa, panie. A? I co, daje radio radę. Ale będzie luks. Bas. Ale tamten burczy, ja pierdzielę. Dopiero na basie słychać. Elegancko jest, kurde. Tamtego wymienimy dzisiaj, a resztę tu się jeszcze pomyśli. I co? Bierzemy tutaj. Grzechotką będzie łatwiej dojść. Gdzie to jest ta śruba tu? Nie no, gwiazdka, no to... Kurde. Zabijam wszystkich tutaj. <laughs> No bo jak jest zwykle za mało miejsca. Śrubokrętem dojść, no kurde. Muszę samochód specjalnie przestawiać, żeby dojść śrubokrętem. Super. Odpali? Pali. Teraz to ta. To sobie otworzymy i tutaj ten głośniczek się wymieni. On jest chyba uszkodzony, membranę ma już rozwaloną, bo tak jak słyszeliście, strasznie nieczysto gra. A tamten głośniczek będzie na zapas. A tam się jakieś inne wmontuje na tyły i będzie gitara. Także jak macie jakieś polecane do tyłu, to możecie się podzielić. Chociaż pewnie sam też coś znajdę. Ale jak zwykle wezmę też pod uwagę, kurde, uważaj. A wtedy jak zapomniałem głośnika podłączyć, jak robiliśmy przy drzwiach, to nie wiedziałem jeszcze, że tu można odkręcać. A tutaj już widzicie, o cyk.
To tu i tutaj go odłączymy. 9.8 rocznik. O, widzicie, co się dzieje z tym głośnikiem? Tutaj chyba jest gdzieś uszkodzenie. On tak dziwnie chodzi coś. Tak. Nie wiem, jak tamte chodzą, ale chyba tak nie powinien chodzić. Coś się wyrobiło już. Sprawdźmy ten. O. Ten cichutko, czyli tamten jest zdupiony. Słyszycie? Teraz też tak robi i nic nie słychać, czyli coś tam się musiało zepsuć już, no ale po 22 latach. Te są co prawda starsze, no ale może ktoś ich nie używał. Albo coś i... Albo egzemplarz taki, bo tamten z drugiej strony działa. Ops. Podłączamy. Także też nie piszcie, że tam się nie opłaca starych, no bo pewnie się nie opłaca, no ale tylko chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Czy działa z tyłu półka, no ale działa. Więc teraz możemy sobie jak najbardziej jakieś lepsze zamówić. To też nie będą jakieś z wyższej półki te głośniki, które chcę zamontować, bo się nie opłaca do tego samochodu na razie. Ale aby były jakieś już. Czemu to nie chce wejść? Ja już wiem, jak to było, tymi kwadratami musi wejść. Czyli tak i tak, o. Tylko jeszcze podłącz. Jeszcze podłączymy. Wtyczka. Hops. No i co? Hops, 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 wtyczka tu. O, już się nam trzyma. Teraz można basem nawalać. Wtedy w głośnikach włączyłem bas i się głośnik rozwalił. Chyba już musiał być nieźle pokiereszowany, że... Albo już było, cholera wie. Chociaż nie, no nie było. Chwilę później jak włączyłem bas w głośnikach mocniejszy, to się rozsypał. O, początkowy plan był taki, że tu byśmy dali ten jeden nowy, a z tyłu by były dwa, jeden był tamten, bo w sumie i tak go nie słychać tak bardzo. No a tamten byłby drugi, nie? No ale jak nie pasuje, sprawdźmy, czy działa.
Kurwa. To tak kijowo gra na razie, bo jakby to było tutaj, to pewnie by był lepszy jakiś rezonans. No ale tutaj ewidentnie muszą być jakieś takie głośniki, co będą pasować pod te otwory. No a jak nie, no to coś się znajdzie. Fajnie basem wali. O, teraz. Elegancko. To muszę z tyłu założyć tą półkę z powrotem. Ja się będę wam dzisiaj żegnał, także sprawdziliśmy sobie. Trzeba będzie z tyłu jakieś głośniczki jeszcze kupić i będzie gites. Także dzięki za obejrzenie za dzisiaj. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. A i polecajcie jakieś głośniczki do tyłu. Coś się tam zamontuje. Dobra, na razie. A, jeszcze czekajcie, mieliśmy zamontować ten, zobaczyć ten z AliExpressu, czy to będzie pasować tu w ogóle. Gdzie to zamontować? Kurde, nie bardzo, gdzie tu jest. Aha. Ale jakby tu tak coś zrobić. Coś tu się upchnie zawsze, nie? Jakieś pierdoły. Nie? No będzie dobre tutaj. Taka wnęka jest. Wejdzie. Elegancko. Dobra. To do następnego odcinka. Na razie i cześć. Tu jeszcze na drugą stronę by można było takie coś wziąć. No.